Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
Doman, siemanko.
Zapraszamy Was na test słuchawek z górnej półki, bezprzewodowych, stylistycznie idealnie pasujących do PlayStation 5, ale radzących sobie równie dobrze pod PC-tami Sony inzone H9. Inzone H9 przyjechały do nas w fioletowym opakowaniu, a raczej taka dekoracyjna obwoluta, bo prawdziwe opakowanie znalazło się w środku. Jest tekturowe, jest twarde, jest otwierane w formie książki, okładkowo, że tak powiem, i taka gablotka ładna nam się odsłania z wszystkimi elementami ładnie równo ułożonymi. Słuchawki na dole, papierologia w stosownym pudełeczku i przewodzik USB typu C na USB do ładowania, 1,5 metrowy. To może na razie z nami zostać, niech jeszcze chwilę pobędzie. Same słuchawki, jak widzicie, już mamy wypakowane i prezentują się, tak jak wspomniałem we wstępie, jakby były stworzone pod konsolę PlayStation 5. Nie uważasz?
Nie no, stylistycznie to niby jajco, ale jednak jajco takie faktycznie z akcentami, które nawiązują do nowej Playki. Playki, która jest też biało-czarna w tej standardowej wersji, Playki, która też ma takie właśnie wykończenia futurystyczne, fikuśne i to też znajdziemy w słuchaweczkach H9.
Prawda.
Ja od razu na zdjęciu już widziałem, że to jest mocne, mocne nawiązanie do Playki, chociaż przewrotnie są to słuchawki też pecetowe.
To prawda i bardzo ładnie zagadałeś widzów. W tym czasie ja przygotowałem sobie specyfikację techniczną, więc przejdziemy do niej płynnie. Słuchawki są przede wszystkim lekkie, 330 gramów. To nie są najlżejsze słuchawki, jakie mieliśmy, ale też zdecydowanie nie są na tyle ciężkie, żeby męczyć. Powiem od razu na wstępie, najwygodniejsze słuchawki, w których mogłem grać 2-3 godziny bez przerwy, nie odczuwając żadnego dyskomfortu. Mimo iż są może odrobinę cięższe niż testowane Astro czy Logitechy, to są tak dobrze wyważone i tak fajnie ucho wpada do środka, że po prostu żadnego dyskomfortu.
Muszę to powiedzieć, bo miałem okazję mieć na głowie poprzednie generacje różnych słuchawek dedykowanych stricte pod PS5 i zawsze te słuchawki to była po prostu tandeta. Te rzeczy, które są dedykowane do Playki, zazwyczaj właśnie pod kątem audio, to są takie no mega dla casuali.
Nie są najlepsze.
To się nie nadaje do niczego poza jakimś takim pobrzdąkaniem sobie godzinkę, męczą zawsze głowę, są albo za sztywne, albo takie mega plastikowe, a tutaj już wspomniałeś o wadze i to jest dla mnie pierwsze zaskoczenie, bo one wyglądają na masywne, ale jak je weźmiemy, to naprawdę lekka ta konstrukcja.
No i jak założyłeś, to przyjemnie, prawda?
Przyjemnie, tak, te gąbeczki są mięciutkie, całe ucho wpada, no super pod tym kątem.
Bardzo fajnie. Zaraz do tego sobie dojdziemy. Słuchawki oczywiście zamknięte, wokółuszne, dynamiczne, z przetwornikiem akustycznym 40 mm Na magnesie neodymowym.
I dobrze odcina. Naprawdę już samo tylko założenie słuchawek, jesteśmy odcięci.
Bardzo dobrze, nawet, a tu jeszcze będzie redukcja szumu, do której sobie dojdziemy. Mamy membranę z folii PET, tutaj jest to napisane, aczkolwiek no, dla mnie jest to jakaś taka ekoskóra bardziej, tak mi się wydaje. Ale w każdym razie bardzo miłe, przyjemne, dobrze wygłusza, tak jak wspomniałeś.
Milutkie.
No niestety zimą przy mocno rozkręconych grzejnikach bądź latem przy wysokich temperaturach odrobinkę będą się te uszy pociły bardziej. Mamy tutaj tak, pasmo przenoszenia wskazane przez Sony od 5 Hz do 20 kHz, więc teoretycznie z basem powinno być naprawdę nisko i soczyście. Zaraz do tego dojdziemy. Mamy oczywiście regulację głośności na słuchawkach i działa zarówno na PC i na PlayStation. Mikrofon, mamy tutaj kilka informacji. Moduł mikrofonu ECM dwukierunkowy z efektywnym pasmem przenoszenia od 100 Hz do 8 kHz. Od razu powiem o mikrofonie, że działa poprawnie z tendencją na prawidłowo, czyli jest przyjemnie, jest oczywiście bardzo czysto i precyzyjnie. Z drugiej strony też nic nie poprawia naszego głosu. To nie jest mikrofon, który z mojego brzydkiego głosu zrobi nagle fajny, gruby, basowy głos radiowy. Po prostu jest prawdziwy.
To impreza takie może głos zrobić.
No bardziej tak, odpowiednia dawka alkoholu i od razu człowiek mówi, jak jakiś ten, jak się nazywa ten mój ulubiony lektor, co w metrze mówi.
Metrze.
No, taki starszy, Knapik.
Knapik?
Pan Knapik.
Knapik mówił w metrze?
Tak mi się wydaje. Marymont. To nie, on nie tu mówił, on w autobusach mówił.
Nie. To nie.
Warszawskich. Dobrze, idziemy sobie dalej. Mamy tutaj akumulator wbudowany, pozwalający na pracę bez redukcji szumu do 30 godzin. To jest bardzo dobry czas, natomiast jednak ta redukcja szumu tutaj działa fajnie i tutaj skraca się dość mocno. No ja tak naprawdę jak sobie przez 7 dni grałem od ładowania po 2 godziny, 2,5, no to po tygodniu trzeba było ładować, czyli tak myślę około 15, może do 17 godzin na włączonej redukcji szumu.
Dobry czas.
To i tak jest dobry czas, a jeśli ktoś redukcji szumu nie potrzebuje, bo ma ciszę, spokój, to do 30 godzin może sobie z tych słuchawek wyciągnąć. Co ciekawe, mamy tutaj też szybki strzał ładujący. W 10 minut ładowania osiągniemy sobie godzinkę gry. Spoko. Jeśli chodzi o metodę połączenia, tak jak wspomniałem, mamy tutaj przede wszystkim adapterek, nadajnik 2,4 giga. On odpowiada za absolutnie bezproblemowe połączenie zarówno z PlayStation, jak i PC-tem. Błyskawiczną transmisję sygnału, żadnych opóźnień, żadnych zerwań połączeń.
O tym to sobie jeszcze porozmawiamy, bo to jest naprawdę coś, co trzeba omówić szeroko.
Ale to nie jest jedyna opcja połączenia.
Na plus właśnie.
To jest bardzo fajne w tych słuchawkach, że mimo iż są stricte gamingowe, to mają moduł Bluetooth, więc możemy sobie je, i to jest nie wszystko.
No panie, no to wszystko jest.
Nie wszystko, bo możesz zrobić to jednocześnie.
Jeszcze coś jeszcze wyciągasz?
Czyli słuchawki są jednocześnie połączone do telefonu przez Bluetooth i do konsoli przez 2,4 giga. Wówczas gram sobie w jakąś tam gierkę, Mam normalnie dźwięk z konsoli bez żadnego problemu, a jednocześnie odtwarzam sobie coś z telefonu, czy to przez Spotify, czy to rozmawiam z Wami na Discordzie, czy cokolwiek i to dźwięk przeplata się z dwóch źródeł bez żadnego problemu.
Nie, no to panie, to szacun. To szacun.
Niesamowite, to jest pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, działa fajnie.
Tak.
Bluetooth już tak uzupełnimy w wersji 5.0 z kodekami SBC i AAC. Aktywna redukcja szumu nie, ale redukcja szumu jak najbardziej tak. Do tego mamy też tryb ambientu, czyli dźwięku otoczenia. No także ze specyfikacji to by wydawało się tyle. Zanim porozmawiamy o jakości dźwięku z tych słuchawek, rzućcie okiem na aplikację dostępną na PC. Dostępna na komputery PC aplikacja Sony INZONE Hub to rzecz bardzo fajna. Przede wszystkim absolutnie bezproblemowa w obsłudze. Wystarczy wpiąć dongiel, przełączyć go w tryb ustawienia PC. Automatycznie wykryją się dwa urządzenia w systemie Windows. I tu od razu pierwsza uwaga. U mnie domyślnie przełączyło się na zestaw słuchawkowy Sony i to jest złe ustawienie, bo wówczas słuchawki brzmią tragicznie. Od razu zmieniacie sobie na głośniki Sony INZONE H9 i wówczas nabiera wszystko takiego dźwięku, jaki był przewidziany przez twórców. Wróćmy do aplikacji. Jak widzicie, w lewym górnym rogu od razu mamy wykryte nasze urządzenie INZONE H9 z kodową nazwą WH-G900N. Jak pewnie spostrzegawczy widzowie już wiedzą, podobne nazewnictwo do WH1000, czyli serii tej takiej bardziej outdoorowej, typowo muzycznej. Tutaj mamy ustawienia gamingowe, więc też G w nazwie kodowej G900N. Wskaźnik baterii, informacja na temat mikrofonu i modułu Bluetooth, ustawienia dźwięku i tych jest akurat całkiem sporo i uwaga, mają dość duży wpływ na to, co tak naprawdę słyszymy. Profil dźwiękowy domyślny w tym momencie możemy sobie utworzyć i zapisać osobno każdy jakiś tam do wyboru dla siebie. Korektor graficzny, płaski, podbicie basów, muzyka wideo oraz niestandardowy. Niestandardowym oczywiście możemy się słuchaczkami pobawić samemu. To na pewno docenią ci, którzy lubią dźwięk dopasowany pod siebie. Jeśli już tych kilku miałbym wybierać, to do słuchania muzyki albo płaski, albo podbicie basów. Ten podbicie basów jest naprawdę fajny, można ewentualnie odrobinę tego basu ująć, ale tutaj ten bas jest potężny, soczysty i czasami jest go aż za dużo. O tym wypowiemy się w samej sekcji dźwiękowej. Dźwięk przestrzenny i personalizacja. No do tego będzie też wymagana aplikacja na Androida, czyli skanowanie po prostu ucha użytkownika i na tej podstawie dobieranie ustawień aplikacji. Kontrola dynamiki sygnału. Przechodząc na prawą część mamy sekcję redukcji hałasu, ustawienia redukcji hałasu włączonej, ustawienia podsłuchu dźwięku z otoczenia, bo mamy wbudowane mikrofony w słuchawki, więc możemy sobie nasłuchiwać za pośrednictwem właśnie tych wbudowanych mikrofonów, no i wyłączony ten system całkowicie. Idziemy dalej. Głośność urządzenia plus balans grania i czatowania. Tutaj ustawiamy z poziomu aplikacji. Na PlayStation 5 działa bez problemu samym przyciskiem, ale do tego też sobie jeszcze dojdziemy. Przechodzimy na najdalszą sekcję, czyli sekcję mikrofonu, jego ustawienia, czyli głośność, automatyczna kontrola wzmocnienia, ewentualny test i nasłuch, efekt lokalny właśnie, czyli nasłuch. Mikrofon poprawny, prawidłowy, możemy nawet spokojnie powiedzieć, nie robi żadnego streamerskiego, YouTube'owego wrażenia, ale jest do komunikacji w zupełności wystarczający. Przechodzimy do ustawień urządzenia. Tu jest coś, co ja bardzo lubię, czego często potrzebuję, automatyczne wyłączanie zasilania. Aby oszczędzać baterię, możemy sobie dostosować w zależności od tego, na jak długo nam się zdarza odkładać słuchawki, czas, po którym się one wyłączą, czas bezczynności. Automatycznie wyłączanie diod LED, no ja też absolutnie nie jestem ich zwolennikiem, tym bardziej, że zakładając słuchawki i takich nie widzimy, więc świecą tak naprawdę tylko innym, osobom w pokoju. Dla mnie efekt zbędny. Ustawienia przycisku na lewej słuchawce NC-ANB. Tryb redukcji hałasu po włączeniu automatycznie, jaki ma się ustalać. I bardzo fajnie, że możemy sobie od razu zapamiętać ten, który był ostatnio włączony przed wyłączeniem. Tryb Bluetooth również włączony, wyłączony, bo słuchawki oczywiście poza nadajnikiem 2,4 giga łączą się bez problemu przez Bluetooth, też o tym sobie jeszcze porozmawiamy. Priorytet aplikacji, czy ma być nastawiony na stabilne, szybkie połączenie, czy na jakość dźwięku. Jako że ja nie miałem żadnych problemów z połączeniem ani z Playką, ani z komputerem, to u mnie zawsze priorytet jest jakości dźwięku. Informacja na temat oprogramowania systemowego. Ustawienia synchronizacji aplikacji to rzecz dla mnie zbędna, więc spokojnie możemy sobie ją pominąć. No i ustawienia samej aplikacji, czy ma się uruchamiać podczas systemu i kilka tam dodatkowych informacji. Także testowałem ostatnio słuchawki Astro. Tam również była aplikacja do PC-ta, to też były słuchawki stylizowane pod PS5, działające i na PS5, i na komputerach osobistych z identyczną technologią, bo też z nanoodbiornikiem. Więc podkreślam, powtarzam i podaję jako przykład Sony w aplikacji INZONE Hub zrobiło to dokładnie tak, jak powinno wyglądać. Nie to, co było w przypadku Astro. Trzeci raz już to podkreślimy, ale od tego wypadałoby zacząć omówienie tego wyglądu. Stylizowane pod PS5 białą, tą jeszcze z oryginalnymi plate'ami, czyli tymi osłonkami. Wisząc na PlayStation 5 wyglądają jakby były częścią zestawu, jak słuchawki SoundPulse, które tak naprawdę do PlayStation 5 są.
Jakby stamtąd były.
No ale to jest naprawdę dużo bardziej wypasiona wersja tych domyślnych słuchawek do PlayStation 5. O jakości zaraz powiemy. Natomiast na razie jakość wykonania, która jest bardzo dobra. Mamy tutaj mieszankę białego tworzywa I białego, i czarnego tworzywa, bo wszystko tutaj tak naprawdę jest tworzywem, poza wewnątrz pałąka dwoma drucikami jakimiś aluminiowymi, które nadają elastyczność, ale nie pozwalają też słuchawkom jakby pęknąć zbyt łatwo. Dość duża, dość gruba ta część pod pałąkiem, która odpowiada za spoczęcie naszej czaszki, a raczej słuchawek na czaszce. Na mojej łysej głowie sprawdza się idealnie. Po pierwsze, zapewnia odpowiednią przyczepność, dzięki czemu słuchawki mi się nie ześlizgują, nawet jeśli czaszka się spoci.
Nie ma szans.
Po drugie, jest mięciutko. I po trzecie, jak widzicie, naprawdę nieźle znosi upływ czasu. Jak na ten moment nic tu się złego nie wydarzyło. Mam nadzieję, że tak będzie dłużej. Pałąk płynnie przechodzi w takie dość grube te łączenia z muszlami. Nawet po rozsunięciu widać, że one są grube. To ostatnio nie jest popularna stylistyka, raczej tu częściej jakieś są delikatne, czy nawet same kabelki.
Mhm.
No tutaj jest jednak mocarnie, solidnie, tak, pasuje, że tak powiem, stylistycznie.
Wszystko schowane.
Jest po prostu grubo i praktycznie.
Grubo.
Wyraźny, o Jezus, o, wyraźny tak, suwaczek, tak jest regulacji.
Słychać, słychać, no i czuć, jak się reguluje.
Oczywiście słuchaweczki też są już same nauszniki jakby regulowane w tej płaszczyźnie, tak, do różnych kształtów czaszki, może tak wybrnę z tego tym razem.
Regulacja taka, dostosowanie. Do okrągłych, kwadratowych.
Dokładnie tak. Nauszniki z tego materiału, który wydaje się być jakąś skórką, no ale podany był inny, w każdym razie są naprawdę miłe w dotyku. One dobrze dopasowują się do kształtu, odpowiednio dociskają, nie za mocno, ale też nie za lekko.
<laughs> Taka pianka memory foam, jak to się nazywa, że ona zapamiętuje kształt.
Tak, tak.
Tak, takie nie za ciasne, nie za luźne, <laughs> nie za miękkie, nie za twarde.
Tak, dokładnie. Mam wrażenie, że mówię jak król Julian, jak tam uczył flirtować. W każdym razie ucho wpada do środka bez żadnego problemu.
Bardziej jak Janusz Nosacz po wódce.
Gdzie czeka na nas <laughs> taka już typowo materiałowa tkaninka. I zobacz sobie, jak mocno wystaje na samym środku jakaś taka osłonka właśnie samego środka kopułki przetwornika.
Przetwornik chyba. Albo coś, no. Szkopuł.
Przechodzimy sobie na zewnętrzną część muszli. Tutaj.
Zewnętrzne rubieże.
Dokładnie. Tutaj mamy logo Sony na tych łączeniach z muszlami. Fajnie, delikatnie, a jednocześnie wskazuje wyraźnie, jaka mareczka.
Tak. No i ja muszę to powiedzieć, że lewa, prawa dobrze widać.
Tak, jest
Ostatnio w Audictusach narzekaliśmy, że nie było kompletnie widać lewa, prawa, a tutaj wszystko widać.
oznaczenie dobre. I jedyna część podświetlona tych słuchawek to jest ten paseczek LED na okręgu wokół właśnie tego logo. Tutaj jest odrobina połyskującego tworzywa i tu już troszeczkę kurz się niestety zbiera.
Tu się kurz zbiera, no.
Ale wykończona tym paskiem LED, który sygnalizuje czy to pracę urządzenia, czy to wejście w tryb Bluetooth. No ale dla oszczędzania energii lepiej od razu sobie potem wyłączyć. Jest ładnie, ale tak naprawdę do niczego niepotrzebne. No i tak jak to powiedziałeś na samym początku, słuchawki operatora pasa startowego wskazującego pilotom, tak jest, kto, gdzie, co, jakie komendy ma wykonać.
Tak po wypakowaniu było.
Tak to wygląda, naprawdę wyglądają na takie komunikacyjne słuchawki, Astro dokładnie, ale ma to swój urok.
Astro. <laughs>
Potrafią się podobać dlatego, że są wykonane z dobrych tworzyw.
Nie no, to pięknie wygląda, ale to dokładnie taki sam materiał chyba jak na konsoli, wiesz?
Zobacz, jakie to jest piękne tworzywo.
Znaczy może nie dokładnie ten, ale też tam jest taka podobna stylistyka i tak jakość przede wszystkim, bo o ile Playka jest konsolą, która nie każdemu będzie się podobać, jest wielka, niepraktyczna pod kątem ustawienia, o tyle no tak, o tyle właśnie tak jak tutaj, od razu się trochę będzie rysować, brudzić.
Ale w tym stylu. To te białe panele są z dobrej jakości. Ten środek połyskujący jest fatalny, ale dokładnie, dokładnie. Ale to tworzywo jest bardzo dobre, ono jest lekko chropowate, nie zbiera zabrudzeń, jest dość wytrzymałe na jakieś...
Mhm. Nie, byłem ciekaw, bo tak jak jest w Sony, że są znaczki te, wiesz, kółko, kwadrat, nie?
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma.
Tutaj tego nie ma.
To chyba, żebyśmy jakimś wielkim makro musieli, ale nie, nie, zdecydowanie wydaje mi się, że to nie tutaj. No i omówmy sobie to, co znalazło się na słuchawkach, jeśli chodzi o sterowanie, bo zarówno lewa, jak i prawa muszla mają elementy sterujące. Na lewej, po pierwsze, mikrofon z bardzo, bardzo wyraźnym, tak, dobrze słyszalnym mutowaniem.
Miód.
Niestety nie wypinany, bo gdyby był wypinany, to te słuchawki z powodzeniem można by sobie było zabrać ze sobą na spacer czy cokolwiek, jako sparowane z telefonem mobilne słuchawki, no ale no z mikrofonem to już ludzie by patrzyli troszeczkę dziwnie.
Takie mobilne, nie? Jak z antenką.
Dokładnie, coś tu jest.
To był ten gracz, kurczę, nie?
<laughs> Dokładnie, ten grający.
Coś się pomyliło.
No ale mikrofon sam w sobie, jak widzicie, też całkiem elastyczny, można sobie dostosować jego kształt, więc sprawdza się dość dobrze.
W ogóle teraz zobaczyłem ten mikrofon, jakby mu narysować tutaj markerem buźkę, to by wyglądał jak taki ludzik.
To ma oczka. Tak, brakuje mu buźki, ale no okej. Poprawię to w następnej generacji. <laughs>
Drogie Sony, proszę dorysować buźkę.
Tak. Na krawędziach tych nauszników mamy tutaj takie no, jakby wcięcie z taką typowo gamingową fakturą. Tak kiedyś w laptopach zawsze robili tego typu kratki.
A tu jest jakieś powietrze, wprowadzali powietrze.
Wracamy do sterowania. Na lewej słuchawce tak.
Dzieje się.
Też z dobrym skokiem sterowanie głośnością. Działa bez problemu, od razu wyświetla się zarówno na konsoli, jak i na PC aktualny poziom głośności. Poniżej przycisk do zmiany trybu noise cancelling i ambient, czyli właśnie redukcji szumu i tego odsłuchu z otoczenia. Gniazdo USB typu C do ładowania słuchaweczek. Też tutaj są wbudowane mikrofony właśnie tego NC, do tego trybu ambient, żeby po prostu słuchawki przekazywały nam nie tak, nie jakby naturalnie, tylko odtwarzają to, co wyłapią same.
Słychać było z zewnątrz, nie?
Na prawej muszli mamy regulację, to się na PlayStation nazywa stosunek głośności gry do czatu.
Fajne to jest.
Czyli jednym przyciskiem zwiększamy sobie głośność gry, drugim głośność czatu głosowego.
Super sprawa.
I dokładnie.
Zawsze trzeba to zmieniać ręcznie, nie?
I to w Astro było dokładnie to samo i nie zadziałało za dobrze. Tutaj działa prawidłowo, tak jak być powinno. Przycisk Bluetooth do połączenia oraz włącznik. No, wizualnie krzykliwe może dość delikatnie, bo jednak biały, czarny, takie wiesz, nie są jakieś bardzo subtelne, ale też nie są typowo gamingowe, czyli świecące we wszystkich kolorach tęczy. Mogą się podobać, a szczególnie jeśli ktoś ma PlayStation 5, to znajdą się tam idealnie.
To już w ogóle.
O tym, że parowanie i połączenie tych słuchawek nie stanowi żadnego problemu, już odrobinę wspomnieliśmy i podkreślę to raz jeszcze. Absolutnie żadnego problemu. Przełączniczek na nadajniku 2,4 giga działa bez żadnego problemu. Na PC błyskawicznie, na konsoli błyskawicznie. Nic nie trzeba robić, wszystko działa samo. Tak to powinno wyglądać. W aplikacji można się pobawić bardziej, jeśli ktoś by sobie tego życzył. No i jakość dźwięku. I jako że są to słuchawki, które ktoś mógłby pomyśleć, że są muzyczne, bo WH-1000 to jedna z najlepszych serii w ogóle słuchawek, dokładnie.
Z ANC.
Tak można by pomyśleć też, że te będą równie dobre, ale jednak ich specyfikacja jest zdecydowanie bardziej skierowana dla graczy, więc od graczy zacznę. No i PlayStation 5, bo od tego zacząłem, ja myślałem, że są słuchawki w ogóle tylko do Playki. No coś przepięknego, naprawdę. Pogranie sobie w nowego Ratcheta Clanka, tam przepiękne, po prostu przepiękne odgłosy otoczenia, wszystkie śrubki jak leciały, wszystko było wspaniale słychać. Naprawdę tutaj ta scena jest dość szeroka. I od razu sobie powiedzmy o tym, bo te słuchawki w podłączeniu do PlayStation 5 działają na trybie Tempest 3D Audio, czyli ta technologia nieco mniej zaawansowana niż ta, która będzie dostępna na PC, o niej zaraz powiemy, ale i tak działają świetnie. Ja niestety nie mam porównania do tych domyślnych słuchawek do PlayStation 5, SoundPulse chyba się nazywały, więc się o nich nie wypowiem, ale
No ja właśnie miałem je na głowie, no to takie czułem, taką tandetę trochę niestety.
tandetę. No właśnie, ale w jakości dźwięku tutaj jest rewelacja. Basu co niemiara. Czasami można pomyśleć, że aż za dużo, bo naprawdę tutaj te 5 Hz wskazane w specyfikacji wydaje się być aż prawdziwe.
Schodzą!
Naprawdę, jeśli sobie pogramy w gry, nie wiem, takie mocno oparte na wybuchach, jakiś Call of Duty Warzone, czy jakieś tego typu mocne rozwałki, to tam uderzenie, wybuch to jest naprawdę potężnie zarysowane.
Słowo nisko.
Ale, co ciekawe, bo w to nie wierzyłem, słuchawki wcale nie tracą na grach, w których ważna jest lokalizacja przeciwnika. Bo mamy również na Warzone, ale też na przykład na Fortnite sprawdzone, że scena tych jest słuchawek tak szeroka, tak z daleka wszystko fajnie słychać, a jednocześnie naprawdę precyzyjnie i można spokojnie odwrócić się w kierunku, z którego biegnie do nas przeciwnik, że to było dla mnie niesamowitym zaskoczeniem. Zazwyczaj nie idzie w parze dużo niskich tonów, dużo basu i lokalizacja. Tutaj okazuje się zupełnie inaczej. Ja naprawdę byłem w ciężkim szoku, jak dobrze można sobie z dość dużej odległości spojrzeć w stronę zbliżającego się przeciwnika.
Mhm.
Byłem pod pełnym wrażeniem, więc jeśli jesteście graczem, nazwijmy to trochę sportowym, mimo iż na PlayStation, to z lokalizacją przeciwnika tutaj będziecie mieli bardzo ułatwione zadanie. O, może tak bym to powiedział.
No tak, nawet jak już skill trochę spada, to zaraz o PC jeszcze porozmawiamy, nie?
Tak, to już jesteście przygotowani wcześniej, bo wiecie po prostu, że ktoś z tamtej strony nadbiegnie. Także zarówno część muzyczna, na przykład w Miles Morales tam była fajna hip-hopowa ścieżka dźwiękowa, jak właśnie bohater nasz zakładał słuchawki.
Mhm.
No w zasadzie jakbym czułbym, jakbym zakładał te słuchawki, brzmiało to po prostu świetnie, przestrzennie. No może faktycznie dialogi mogłyby brzmieć trochę lepiej, bo mam wrażenie, że wysokie tony, czyli te właśnie odpowiadające za lokalizację kroków przeciwników i bas są bardzo dobrze. Może troszeczkę mniej te średnie pasma, czyli właśnie zwykłe po prostu dialogi, ale no nigdy nie są najważniejsze, no raczej tam bardziej filmowo, czy w jakichś cutscenkach, przerwnikach filmowych, ale to też jest tylko takie kapryszenie, bo brzmią po prostu dobrze. No i przechodzimy na PC, tak, gdzie ja, stary człowiek i morze, sprawdziłem się raz jeszcze w CS-ie i powiem szczerze, a nawet ty się sprawdziłeś, powiem szczerze, że ja nie pamiętam w ogóle w swojej karierze CS-owej słuchawek, w których tak świetnie bym słyszał ludzi w CS-ie.
A nawet ja się sprawdziłem.
Zazwyczaj w czasach, kiedy jeszcze testowaliśmy częściej słuchawki gamingowe, to było tak, że było słychać dużo w różnych słuchawkach, ale to był taki chaos, że człowiek nie wiedział co, skąd, gdzie i dlaczego.
Mhm.
Natomiast w tych słuchawkach mamy wsparcie technologii 360 Spatial, Spatial pisane, jakby ktoś się zastanawiał, która to technologia zrobiła na mnie niesamowite wrażenie. Na zwykłym deathmatchu, czyli mapie, znaczy tak, trybie i mapie na Dust 2, na której dzieje się mnóstwo, no po prostu działałem trochę jak taka wieżyczka, jak turet.
Gdzie się dzieje? <laughs>
Stałem w miejscu i tylko się odwracałem i strzelałem. No, nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, żeby tak dobrze słyszeć przeciwników przy jednoczesnym bardzo przyjemnym brzmieniu, bo wciąż tego basiku tu jest odpowiednio dużo, ale nie zaburza to właśnie tej umiejętności lokalizacji. Także i z daleka, i z bliska, i z tyłu, i z przodu naprawdę dobrze było to słychać i pierwszy raz chwalę technologię takiego trybu 3D w grach e-sportowych, bo one zawsze robiły fajne wrażenie w jakichś tam grach, nie wiem, wyścigowych, w jakichś casualowych produkcjach, ale we sportowych się z czymś takim nie spotkałem, więc zaraz do ceny dojdziemy, ale powiem szczerze, że to jest
Niecodzienne połączenie, tak? Że i do muzyki się nadają, do filmów i do sportu jednocześnie.
niecodzienne połączenie. Tak. Do muzyki zaraz też odrobinę dojdziemy, bo po prostu to jest legalny wallhack.
No.
<laughs> Śmiałem się tak, że tak naprawdę wallhacka możecie kupić gdzieś tam w necie taniej zapewne, ale ten jest legalny, dlatego was nie zbanują.
No i właśnie, jeszcze dobrą myszkę przy okazji miałeś i siadało, no.
Do tego tak, dobra myszka i celowanie jest ok.
<laughs>
Także no do gier naprawdę coś świetnego, zarówno casualowych, jak i sportowych.
No.
No i teraz myślałem, okej, no w grach są dobre, no ale to przecież to nie znaczy, że w muzyce będą dobre. No i owszem, być może nie są tak dobre jak WH-1000, które tam ludzie wychwalają pod niebiosa. Ja nie miałem z nimi styczności, więc też się nie wypowiem. Ale są wciąż świetne. Dla mnie, dla Cona, bo mają dużo basu. I teraz tak, w korektorze graficznym możemy sobie ten bas podbić. On jest naprawdę wtedy ultra soczysty, jestem zaskoczony. Jest go aż trochę za dużo, więc można go ewentualnie odrobinę odpuścić w trybie podbicia basu.
I to się rzadko w gamingowych słuchawkach zdarza, nie? Żeby aż tak.
Dokładnie. Ale brzmi to niesamowicie soczyście, jest takie potężne uderzenie niskich tonów i to nie pudełkowych, nie jakichś dudniących, tylko soczystych, krótkich, niskich tonów. Mega szacun. Oczywiście muzycy, znaczy miłośnicy muzyki rockowej, gdzie jest więcej instrumentów, gry instrumentalnej, mogą być troszeczkę rozczarowani, że to nie jest na tym właśnie skoncentrowana jakość dźwięku, tylko na niskich tonach, ale dla miłośników muzyki elektronicznej myślę, że będzie spoko, a jeśli ktoś ma basu za dużo, to sobie go po prostu troszeczkę ujmie w korektorze, który działa świetnie.
Mhm.
Także żadnego opóźnienia, jeśli chodzi o oglądanie filmów, nawet przez Bluetooth.
No i ogranie przede wszystkim też, nie?
Żadnego opóźnienia, jeśli chodzi o granie w trybie najlepiej nadajnika Nano 2.4. No dobra jakość wykonania, poprawny mikrofon, fajna redukcja szumu, nie aż tak dobra jak WH-1000 na pewno, bo tam jest ten, ale to nie jest aktywna redukcja szumu, to raz, a dwa, że to są słuchawki do jednak korzystania wewnątrz.
Bo nie jest aktywna, nie?
Nie chodzimy z nimi raczej gdzieś tam na ulicy, czy nie jeździmy komunikacją, no bo z tym mikrofonem tak trochę nie wypada. No i jedyna rzecz, do której muszę się przyczepić, a raczej trochę pokręcić nosem, to jest cena, bo na dzień dzisiejszy to jest 1000, no dobra, powiedzmy 1150 uśrednijmy, ale raczej jest to 1200 z promocjami na 1100 zł. No i to jest niesamowicie dużo.
Kurde,
Tak drogich słuchawek jeszcze nie miałem.
no to dwie pary Logitechów z bardzo wysokiej półki w tym kupisz niestety.
No i to jest niestety potężna cena.
I to i takich Logitechów, co i też będą pod PC-tem działać i pod PlayStation, bo przecież z tą samą funkcjonalnością, bo wiele już testowaliśmy takich fajnych Lightspeedów na przykład, nie?
To jest z tą samą funkcjonalnością.
Które tam w okolicach, no dobra, 700 zł kosztowały te Lightspeedy takie topowe, no ale jednak to jest 700 zł.
700 a 1150, 1200 to jest bardzo duża różnica.
To jest dużo, to jest dużo.
No i
No cóż, no, konsole też tanie nie są nowej generacji, nie?
to jest właśnie sprzęt dla Nie tylko oczywiście, ale jeśli chodzi o niezważanie na cenę, dla fanboyów Sony. Bo oni i tak zawsze będą twierdzili, że PS5 jest lepsza od Xboxa, chociaż nie ma na to żadnych dowodów.
Mhm.
I tak samo powiedzą, że te słuchawki są lepsze od Logitechów. No bo tak, bo po prostu są od Sony.
Ale bronią się możliwościami, mimo wszystko, nie?
I fakt, właśnie to samo chciałem powiedzieć, że ja bym już w tym momencie kontratakował, ale nie mogę, bo to jak one brzmią zarówno w przyjemnej, takiej dynamicznej rozgrywce, jak i w lokalizacji przeciwników, no po prostu wytrąca mi wszystkie argumenty z ręki.
Mhm.
Na jedną rzecz jeszcze można pokręcić nosa.
Słucham.
Maksymalna głośność.
O, dobrze, że Adson przypomniał. Słuszna uwaga. Włączenie ANC oczywiście, znaczy włączenie NC, nie ANC, odcina nas od otoczenia i to jest spoko, ale jeśli ktoś lubi katować się głośną muzyką, no to tutaj tego nie ma, bo ten poziom głośności jest zestrojony na tyle, że nawet najwyższy poziom jednocześnie na konsoli, na słuchawkach czy na Windowsie, na słuchawkach jest wciąż dla mnie nawet niezbyt głośny, a ja głośnej muzyki nie lubię.
NC, no. A są to w ogóle, nie?
Więc dla Adsona one po prostu będą, możemy powiedzieć, ciche.
Za ciche, za ciche, tak.
Dokładnie tak. W tym kontekście jak najbardziej dziękuję Panie Adsonie, że przypomniałeś. Natomiast no jednak to nie jest największy problem. Cena będzie tym nieco większym, bym powiedział.
No nie, no dużo osób podrzuci niestety. No ponad tysiaka za słuchawki dla graczy to jest sporo.
No to jest bardzo dużo pieniędzy.
To już 500 zł dla ludzi wydać na słuchawki dla graczy bezprzewodowe to jest sporo, a ponad tysiaka.
To jest dużo.
No ale to jest Sony. Sony zawsze się ceniło ze swoimi sprzętami. No, przede wszystkim muszę przyznać, że zrobili taką hybrydę muzyczno-gamingowo-konsolowo-pecetową.
Działającą z dwoma źródłami jednocześnie.
No to jest, powiem Ci, że Ty mnie zaskoczyłeś, ja się nie spotkałem jeszcze z tym, żeby i po odbiorniku, i po Bluetooth, bo zazwyczaj te konkurencyjne albo jedno, albo drugie, albo w ogóle nie ma Bluetooth, tylko mamy sam odbiornik, a tutaj jeszcze jest takie połączenie.
Mega fajna rzecz. Albo jedno, albo drugie. Mega fajna rzecz. Mega fajna. Technologicznie absolutny wypas, lokalizacyjnie, jakościowo wszystko. No ale 1200 zł, moi drodzy. Biedny raczej nie spojrzy w tę stronę.
Nie kupi.
A jeśli ktoś ma dużo pieniędzy, to ja z czystym sumieniem polecam.
I do Playki, i do peceta.
Tak. Jak nie grasz, to sobie kup te 1000, WH1000, one tam na pewno są jeszcze może ciut lepsze, ale
Nie, no to z 1500 chyba teraz kosztują te najnowsze, ale mogę się mylić.
tak, no ale na nich nie pograsz na PlayStation 5, a na tych bez żadnego problemu. Z Wami dzisiaj Burzyk i seria InZone od Sony, model 9, H9, no najwyższy.
I Doman. H9.
Najwyższy, panie.
Jest GiT.